Dzień dobry, kolejny dzień, kolejny odcinek. Udało się wczoraj dotrzeć do Ella, piękna górska miejscowość na Sri Lance. I dzisiaj będziemy zwiedzać. Tylko kilka rzeczy tak na szybko, ponieważ po wczorajszej podróży 150 km w deszczu, w wietrze, no poranek był ciężki, trzeba było troszeczkę odespać, popracować i dzisiaj myślę, że 9 Arches Bridge uda się odwiedzić oraz uda się odwiedzić też może Mini Adams Peak. Jest dość głośno, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jeszcze tylko szybka kawa w mieście, małe zakupy i ruszamy na zwiedzanie. Dzisiaj po południu zaczyna się święto Vesak. Wszędzie będą lampiony. Jest to święto związane z urodzinami Buddy, jego oświeceniem oraz śmiercią. Myślę, że też udamy się do świątyni na górze, żeby zobaczyć, jak to święto jest tutaj obchodzone, ale wokół każdego domu, budynku są właśnie montowane papierowe lampiony, tak jak tutaj widać. Jest to jedno z najważniejszych świąt buddyjskich w ciągu całego roku. Będziemy szukać stacji benzynowej, w samym Ella stacji nie ma. Pokazuję kilka stacji w odległości około 5-7 km od Ella. Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć. Dzisiaj jest święto. Mam nadzieję, że zatankujemy. Trochę paliwa mamy jeszcze wczoraj z tych butelek, ale no planujemy troszeczkę pojeździć po okolicy, więc chcę zatankować na maksa, bo to każdego dnia sytuacja się zmienia.
Po drodze w poszukiwaniu stacji benzynowej podjedziemy, dopóki jest ładna pogoda, na 9 Arches Bridge. To jest taki fajny skrót, już kiedyś nim szedłem. To jest najszybsza droga. No i jest super też, bo jest przez taki bardzo gęsty las z ogromnymi, pięknymi drzewami, więc jest świetnie. No ale trzeba uważać, bo jest dość ślisko, jest dużo liści, na których można się poślizgnąć. No i oczywiście, tak jak wszędzie na Sri Lance, bardzo polecam patrzeć pod nogi, ze względu na to, że wszędzie mogą się czaić chociażby węże. A teraz tu, gdzie jesteśmy w górach, także skorpiony i tak dalej. O, kumpel tutaj jest, kumpel przewodnik. Pokażę Wam to miejsce. No jest to bardzo znane miejsce, jedno z takich najbardziej znanych, jeżeli jest się w okolicy Ella. Szybkim skrótem przez las. Mam nadzieję, że nie spotka nas deszcz. No zawsze jak jestem w Ella, niestety pada, ale tym razem dzisiaj jest na razie ładna pogoda. Jest super. Zobaczcie te drzewa dookoła, co tutaj po prostu jest tak gęsto. Ale super droga. Las jest niesamowity tutaj. Iglasty. Prawie w ogóle nie ma palm, a tam pola herbaty. Na chwilę się zmieściłem, miałem robaka na ręce. Jungle. Hello, hello. And tam są małpki.
Bye.
Idziemy przez około 15 minut przez las. Jest bardzo malowniczo. Warto zawsze się wypsikać jakimś, tutaj jest taki specyfik citronella pod kątem komarów, jakichś muszek i tak dalej, bo jeśli ktoś nie jest przyzwyczajony, to może być nieźle pokryziony przez taką nawet krótką wyprawę przez las. A jak zaczyna padać, to też zdarzają się pijawki w takich wszystkich okolicach właśnie wodospadów, czy w lesie, czy w dżungli, więc też warto pamiętać, żeby się dobrze ubrać i zabezpieczyć, bo tutaj po prostu owadów i zwierząt jest od groma. I po 15-minutowej wędrówce ukazuje nam się 9 Arches Bridge. Piękna pozostałość architektury kolonialnej. Nadal działa jako most kolejowy. Myślę, że kilka razy dziennie przejeżdża tędy pociąg i jest to jedno z najbardziej popularnych miejsc dla turystów.
Pyszny kokos. Nie wzięliśmy niestety wody ze sobą, ale wszędzie na Sri Lance można kupić kokosa. Jest to najlepszy izotonik. Lepiej pić niż wodę w tropikach. I kokos na Sri Lance kosztuje tak między 100 a 200 rupii zazwyczaj, czyli to jest między 2 zł a 4 zł. Pyszne. Dojechaliśmy prawie na pustym baku w ogóle w dół i była zamknięta stacja jedyna w okolicy, ale coś mnie natchnęło, żeby podejść i zapytać i na szczęście się udało zatankować, pomimo tego, że jest pusta stacja. No i jest problem z tym. Na razie mamy pełny bak, ale na jak długo to zobaczymy. No więc walka trwa, żeby dojechać do Arugam Bay. Będziemy szukać dalej na jakieś benzyny, karnistry, żeby zatankować, bo jest ciężko. Cały czas w niepewności, czy gdzieś dojedzie, czy gdzieś nie zostanie. Zatrzymaliśmy się na szybką lokalną przekąskę. Już tutaj mamy różne rodzaje roti, samosę, pancake'a, coconut pancake'a, takie soczewicowe przekąski, nie pamiętam jak się... Ładę? Ładę? Tak jakoś tak. No, takiego pierożka. Więc zjemy, a potem jedziemy szybko do świątyni na święto Vesak. I herbatka. Taką ciekawostką jest, że jeżeli zamawiacie herbatę i powiecie, że chcecie po prostu tea, to dostaniecie herbatę z mlekiem. A jeżeli chcecie czarną herbatę, to trzeba powiedzieć, że chcecie plain tea. I najlepiej powiedzieć, czy chce z cukrem, czy bez, bo domyślnie jest zawsze opcja z cukrem to z dużą ilością. Czasem więcej cukru niż herbaty. I jeszcze bardzo popularna jest herbata z imbirem, czyli ginger tea. I jeszcze egg roti, najbardziej popularne roti na Sri Lance. I chicken curry.
Bardzo ostre, więc trzeba uważać, ale ja bardzo lubię. Nie będę sobie żałował. Jeszcze, że wczoraj zmarzliśmy, więc trzeba troszkę się rozgrzać. Bardzo duży wybór roti, wszystko było bardzo dobre. Vimala Hotel Ella. Polecam. A tam po drugiej stronie chłopaki grają w krykieta na środku drogi. To normalne na Sri Lance, że wszędzie gra się w krykieta. Jest to najpopularniejszy sport z pewnością na Sri Lance. Super korek jest przed nami, ale jesteśmy już blisko szczytu. Ciekawe, co nas czeka na górze. Idziemy do świątyni na samym szczycie, na górze obchody Vesak.
Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli macie jakieś uwagi, piszcie komentarze i subskrybujcie, aby być na bieżąco. A w kolejnym odcinku wybieramy się na najpiękniejszy wodospad na Sri Lance, czyli Diyaluma Falls oraz w kilka innych ciekawych miejsc. Pozdrawiam i do zobaczenia.